O, czujecie to? W końcu po długiej zimie nadeszła wiosna. Aż chce się całe dnie spędzać na łonie natury, a najłatwiej o to, jeśli posiadamy swój przydomowy ogródek. Ale zanim on będzie cieszył nasze oczy przez cały najbliższy sezon, musimy o niego zadbać. Dlatego dzisiaj pokażę Wam, co zrobić z trawnikiem, aby rósł gęsty i zielony. Innymi słowy, sprawdźmy, co w trawie piszczy. Mamy już połowę kwietnia i szczerze mówiąc jest to już trochę późno jak na takie pierwsze zabiegi pielęgnacyjne trawnika po zimie, które przy dobrych wiatrach moglibyśmy rozpocząć na przełomie marca i kwietnia. No niestety, pogoda nas nie rozpieszczała, mieliśmy przymrozki, mieliśmy opady, a musimy pamiętać, że wszelkie prace ogrodowe wykonuje się w sytuacji, kiedy gleba jest delikatnie wilgotna, a trawa sucha. Dlaczego? Mokre źdźbła trawy, które sklejają i uginają się pod naporem wody, można w bardzo łatwy sposób uszkodzić, a nawet wyrwać je z całymi korzeniami. Udało mi się jednak w tym czasie wykonać pierwsze pozimowe koszenie tradycyjną kosiarką. Trawa tak naprawdę wymagała tylko generalnego wyrównania przed poważniejszymi zabiegami pielęgnacyjnymi. Dlatego dzisiaj zajmiemy się wykończeniem, a pomoże mi w tym w pełni autonomiczna Stiga A1500, która od tej pory będzie dbała o mój trawnik przez cały sezon. Naszego robota jesteśmy w stanie zaprogramować za pomocą aplikacji na dowolną, pożądaną przez nas wysokość koszenia w zakresie od 20 do 60 mm. Zresztą dedykowana temu urządzeniu aplikacja staje się takim naszym centrum dowodzenia i pozwala ustawić dużo większą liczbę parametrów. Skoro jest to robot i do tego autonomiczny, no to nie pozostaje mi nic innego, jak rozsiąść się na moim tarasie, napić się porannej kawki, no i poobserwować jego pracę. No dobrze, ale jak to wszystko działa? Po skonfigurowaniu wirtualnego obszaru pracy w aplikacji Stiga A1500 autonomicznie porusza się po trawniku, korzystając z danych GPS i LTE. Systematyczne schematy koszenia, np. w pasy, oraz zdolność do omijania przeszkód dzięki czujnikom wstrząsów czy nachylenia sprawiają, że trawnik jest równo przycinany, a robot nie gubi się nawet w złożonych ogrodach. A co jeśli zmienimy jego układ, dodając nowe rośliny czy przeszkody?
Wystarczy zaktualizować mapę w aplikacji, co czyni urządzenie elastycznym i łatwym w obsłudze. Kolejną ciekawostką jest czujnik deszczu. Jeśli w trakcie koszenia zacznie padać, robot automatycznie zjedzie do stacji dokującej i opuści ją dopiero po 4, 8 lub 12 godzinach. Wszystko w zależności od tego, jakie ustawienie dobierzemy z poziomu apki. O czym jeszcze warto pamiętać w kontekście tego robota? Po pierwsze, koniec ze zbieraniem skoszonej trawy. W przeciwieństwie do tradycyjnego koszenia raz na tydzień czy dwa, Stiga A1500 działa na bieżąco, przycinając trawnik dosłownie po milimetrze. Następnie te drobne ścinki wnikają w glebę i działają jak nawóz. Efekt? Trawnik rośnie równomiernie, jest zdrowszy i lepiej zatrzymuje wilgoć, a więc nie trzeba go tak często podlewać. No i najważniejsze, oszczędność czasu. Nie musimy planować koszenia w napiętym grafiku, bo robot robi to za nas. No dobrze, skoro koszenie mamy już za sobą, pora zabrać się za wertykulację. Wertykulacja to nic innego jak usunięcie tak zwanego filcu, czyli resztek martwej trawy, mchu czy chwastów, które negatywnie wpływają na wygląd naszej murawy. Ale co najważniejsze, zabieg ten gwarantuje nam lepszy dostęp do światła, do wody, lepszy dostęp składników odżywczych do korzeni, dzięki czemu trawnik będzie nam zdrowo rósł. Do mniejszych trawników wystarczą Wam w zupełności klasyczne grabie, którymi solidnie przeczeszecie trawnik po zimie. Ja użyję do tego narzędzia, jakim jest wertykulator, tak będzie po prostu szybciej. Teraz pozostaje mi tylko zgrabić wszystko to, co pozostawił po sobie wertykulator i możemy przejść do kolejnego etapu wiosennej pielęgnacji, czyli aeracji. Aeracja to nic innego jak napowietrzanie trawnika poprzez nakłuwanie. Zabieg ten pozwala nam rozluźnić trochę podłoże, co znacznie przyspiesza procesy regeneracyjne trawy po zimie. Jeśli mamy mały trawnik, w zupełności wystarczą nam do tego widły. Alternatywą dla tej metody są dostępne w sklepach ogrodniczych buty do aeracji. Teraz wystarczy, że przejdę się w nich po trawniku i dokładnie go ponakłuwam. Po aeracji nie pozostaje nam nic innego, jak przeprowadzić nawożenie trawnika. Warto wybrać gotowy, wiosenny nawóz mineralny do trawnika, który zawiera dużo azotu i pomaga osłabionej trawie odzyskać wigor po długiej zimie. Pamiętajcie tylko, że nawozy to chemikalia, dlatego koniecznie sięgajcie po rękawiczki. Nie zapomnijcie również, że nawóz powinien być równomiernie rozprowadzony, a potem rozpuszczony w wodzie, dlatego zaraz po jego użyciu solidnie podleję trawnik.
I to wszystko. Teraz wystarczy, że przez kilkanaście minut będę podlewał trawnik tak, aby woda miała szansę głęboko wniknąć w glebę. I tutaj ostatnia cenna rada ode mnie. Nigdy nie podlewajcie trawnika w pełnym słońcu. Kropelki wody opadające na trawę zadziałają jak soczewka i zwyczajnie go usmażycie. A przecież napracowaliśmy się po to, aby cieszył nasze oczy zielenią, a nie pożółkłymi źdźbłami. Do zobaczenia.